Pogoda nam dopisała. Dopisaliśmy my, Państwowa Straż Pożarna, OSP w Chrzanowie, Miejski WOPR w Chrzanowie, a także Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie i Komenda Powiatowa Policji w Olkuszu, gdzie wyszliśmy naprzeciw z profilaktyką, profilaktyką bezpiecznego wypoczynku nad wodą, dzisiaj nad akwenem Chechło, z profilaktyką jak nie dać się oszukać, jak być bezpiecznym, bezpieczeństwo w internecie. Zainteresowanych było bardzo dużo. Dzieci otrzymały nagrody, odbyły się quizy, zagadki z nagrodami. Myślę, że najważniejsze i najcenniejsze, co mogliśmy przekazać dzisiaj wszystkim mieszkańcom powiatu chrzanowskiego, którzy przybyli tutaj nad akwen Chechło, przede wszystkim porady, jak być bezpiecznym. Spotkaliśmy
Witamy na pokazie ratownictwa wodnego. Osoba zostanie wrzucona do wody. Pomocy! Akcja będzie wyglądała w ten sposób, że po uzyskaniu sygnału SOS ratownik wbiegnie do wody. Państwowa Straż Pożarna w Chrzanowie włączyła się w sposób aktywny, w sposób taki, iż zorganizowaliśmy dwa pokazy w dniu dzisiejszym. Pierwszy z pokazów było to ratownictwo wodne z użyciem sani lodowych, gdzie ratownicy podejmowali tutaj jednego z naszych ratowników, który symulował topielca. Drugi z pokazów polegał na pokazie gaszenia płonącego oleju w sposób prawidłowy oraz w sposób nieprawidłowy, co umożliwiło pokazanie tutaj obecnym, jakie zagrożenia sieje ze sobą gaszenie oleju wodą. Jak Państwo widzą, mamy tutaj zasymulowaną kuchenkę gazową, taką jak większość z Państwa ma pewnie w domu. W garnku znajduje się 1,5 litra oleju rzepakowego zwykłego, najzwyklejszy olej jadalny. My w tym momencie podgrzewamy go celowo, żeby go zapalić. Kolega teraz już może ściągnąć pokrywkę, żeby dać troszkę dostępu tlenu. Temperatura samozapłonu oleju jadalnego wynosi około 370 stopni Celsjusza. Proszę, mamy zapłon. Jak widać, to się niewinnie pali. Większość ludzi instynktownie pewnie wzięłaby szklankę wody i by chlusnęła, tak? Miarka symuluje objętość szklanki około 250 ml wody. Jak kolega wleje, proszę bardzo. Demonstrujemy. Dodatkowo tutaj możliwe było oglądnięcie naszych samochodów bojowych oraz samochodów OSP Chrzanów.
Wyznaczamy sobie środek klatki piersiowej tutaj. Robimy środek, tak. Układamy ręce najtwardszą częścią ręki, super. I na prostych łokciach uciskamy 30 razy.
U nas dzieci mogą nauczyć się pierwszej pomocy, nie tylko dzieci, myślę, że dorośli też, pierwszej pomocy, ale także zobaczyć sprzęt, jakim dysponujemy. Myślę, że to jest niecodzienna sytuacja zobaczyć karetkę od środka. Oby w takich okolicznościach.
Dzisiaj wzrok najmłodszych naszych pociech skierowany był do żywej maskotki inspektora Wawelka, która jest dzisiaj z nami obecna na łodzi. Dzieci świetnie wiedziały, że jest to inspektor. Zresztą nie pierwszy raz mamy możliwość gościć tego inspektorka u nas. Spotkaliśmy się po raz czwarty i myślę, że nie będzie to ostatni czwarty raz, ale kolejne takie spotkania profilaktyczne będziemy organizować co roku, bo naprawdę z roku na rok mieszkańców, dzieci, seniorów jest coraz więcej. Bądźmy bezpieczni. Do zobaczenia w przyszłym roku.